Witam, witam panowie. Ogólnie mam dla was informację tego typu, że macie nie słuchać tych trolli. Z jakiego powodu? Z tego powodu, że was kręcą. Jak, jak jesteście fanami prawdziwymi naszymi, to powinniście olać ich. Tak jak ja ich olewam. Ja mam w dupie ich. A wy? Słabo podchodzicie do tego tematu. Lepiej słuchać idiotów i samych być idiotą, tak? No właśnie, no trochę nie tak, halo. Prawdziwy fan by to olał w sprawie plotków i tyle. Właśnie. Ale nie umiecie tego. Nie macie swojej, jak to powiedzieć, siły swojej, woli swojej. Coś takiego mogę wam powiedzieć. Po prostu się wpierdalacie w gówna ich zabawy, a później macie do nas pretensje, że taki jest taki, taki, że jest przeciwko fanów. Jak mam być poważnie podchodzi mam, jak wy w chuje gracie z nami? A przez to, że słuchacie tych pieprzonych trolli. A widzicie, wy tak, to ja tak. Nie mam tak, że, że wy będziecie słuchać tych debili i mamy was szanować. Słuchacie tych debili, możecie wypierdalać tam, a nie do nas. Krótki temat, no sorry. Takie życie, jak wy macie zamiar tamtych słuchać, to warę od nas. Krótki temat, bęc.